Zobaczcie, nasze kursantki właśnie wykonują zabieg biostymulacji ultradźwiękowej na naszej modelce. Jak nasza modelka odczuwa zabieg?
Fantastycznie.
Można się zrelaksować.
Zdecydowanie.
Wykonałyśmy już oczyszczanie wodorowe, właśnie dlatego przeszłyśmy teraz do tej biostymulacji ultradźwiękami. Wygląda naprawdę relaksująco.
A co Pani odczuwa, Pani modelko?
Odczuwam takie lekkie wibracje tam, gdzie jest przesuwany ten przyrząd. Ale generalnie tak mnie to strasznie wycisza.
To Pani się przyda.
Zdecydowanie powinnam to mieć codziennie. Co godzinę. Byłabym tak cicha, jak nikt.
To musisz poczekać na ponowną falę tej pandemii. Akurat będziesz miała tyle czasu.
I szkoleń. Wolałabym jednak, żeby nie było tej drugiej fali.
Można przejść na drugą stronę.
Mhm.
Tutaj już posmakować?
No, tak.
Dobra.
Także my pracujemy dalej, będę Wam pokazywać na bieżąco, co się u nas dzieje. Obserwujcie nasze media społecznościowe. Do zobaczenia, cześć!